Województwo opolskie. Ten malowniczy region południowo-zachodniej Polski słynie z kilku obiektów, które turysta odwiedzający te rejony koniecznie musi zwiedzić. Jednym z nich jest Pałac w Mosznej, oddalony od Wrocławia 90 km na południowy wschód. To była rezydencja pruskiego rodu Tiele-Winklerów z połowy XVII wieku. Pałac nazywany jest polskim Disneylandem z powodu swojego niemal bajkowego kształtu architektonicznego. Zbudowany w stylu barokowym, w XIX wieku spłonął i został odbudowany w dawnym kształcie. W 1900 roku pałac został rozbudowany w stylu neogotyckim i neorenesansowym.
W samej tej bibliotece można trzy style zobaczyć, bo po oknach widzimy na oknach styl gotycki, sufit przypomina już styl renesansowy, no a na przykład część choćby drzwi, portal drzwiowy nawiązuje do stylu barokowego. Bardzo ciekawą jest jadalnia z dołączoną do nią oranżerią. Jadalnia włożona jest sztukaterią, nawiązuje do mitologii, scen mitologicznych z mitologii greckiej. Z jadalni przechodzi się do oranżerii, która ładnie, właśnie ta zieleń tej oranżerii się ładnie komponuje z bielą jadalni. W drugiej części zamku jest sala myśliwska, bardzo ciekawa kaplica wykonana w kamieniu z piaskowca. To są takie najciekawsze sale tego zamku.
Zamek o powierzchni 7000 m2 posiada tyle pomieszczeń, ile dni w roku, czyli 365 oraz 99 wież i wieżyczek. Pałac w Mosznej otoczony jest parkiem w stylu krajobrazowym z cennym drzewostanem. Oprócz różnych gatunków drzew znajduje się tu aleja 300-letnich czerwonych dębów oraz liczne skupiska różnobarwnych azalii i różaneczników. Te pięknie kwitnące rośliny dały nazwę corocznie odbywającemu się tutaj muzycznemu świętu Kwitnącej Azalii. W maju i czerwcu jest to jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych, popularyzujących muzykę klasyczną w wykonaniu polskich i niemieckich artystów. W tym czasie Pałacowa Galeria gości wystawy plastyczne, odbywają się tutaj także plenery malarskie. 20 km od Mosznej na